Tradycyjne bitki wołowe z kuchni polskiej. Mięso wołowe pokrój na plastry grubości około 1 cm. Każdy lekko rozbij tłuczkiem. Na patelni rozgrzej olej, a następnie obtocz w mące. Na rozgrzanym oleju obsmaż mięso z obu stron i przełóż je do średniej wielkości garnka. Cebulę pokrój w kostkę, zeszklij ją na oleju, a następnie przełóż do bitek. Do garnka włóż przyprawy: ziele angielskie, ziarna czarnego pieprzu i listek laurowy. Dołóż kostkę pieczeniową Knorr. Całość zalej wodą i duś pod przykryciem około 40 minut. Najlepsze bitki wychodzą z rostbefu, ale można też użyć udźca wołowego. Bitki podajemy z kaszą gryczaną i ogórkiem kiszonym.